Muszę stąd... Muszę iść. Jak to późno. Ej! Już przygotowałaś tą kolację, to chodź.
Ale to nie jestem służącą, to nasza kuzynka.
No to ty chodź, to druga. To czekaj, muszę to wziąć. Żeby tego nie rozwalić. Okej, już jadłam.
Patrz, a teraz ci pokażę naszą służącą, co? To nasza służąca, widzisz?
No to lepiej spadaj, bo my nie chcemy cię. Masz tutaj. Ja już idę chyba...
Zjadam już.
Czekaj, ja się idę wykąpać.
A ja się nie idę wykąpać, ja idę do jubilera.
Okej.
O tak, tak, chcę się do tego naszyjniki.
Okej, za chwilę tutaj przyjdę, wiesz? I się przebiorę w piżamę, okej?
Dobra, okej.
Dobra, ja już się przebiorę w tą piżamę. Dobra.
Tak, tak, chcę do tego, żeby mi przywieszono do tego wiserka kryształ.
Dobra, już się przebrałam.
Czy on jest cenny? Tak, bardzo cenny. No to już idę po kryształ.
Stop. Okej. To ja muszę coś chyba zjeść, dobra. Kolację. Chyba to? Oj, spadło. Muszę to zanieść do mojego pokoju.
Co? Co robi pani? Nie wołałam cię i nic nie masz robić, jak cię nie wołałam, dobra? Dobrze. A jak będziesz jeszcze tak robić, to cię nazwiem siostrą. Niepotrzebnie przychodzisz. Dobrze.
Okej, dobra. To tu jeszcze. Muszę zadzwonić do Lacey.
Hej,